Robimy terror, chuliganerią, Chemical Brother H B. Życie ustawek i wjazdów na murawę. Żaden pies nie będzie na nas krzywo patrzył. To nie dla leszczów znaczy, to jest dla najtwardszych graczy. Więc tulcha łapę, bo ci wjadą na chatę. A twoje plecy przy nas to na skurwysynach battle. Bo masz bandę durni, a ja pitbulli watachę. Gotową i dwa cztery na H, chętną na bardachę. jeden dziewięć cztery siedem, tego jestem pewien. Zasilam szereg chemika teren zero siedem siedem. Niebieski, ta ekipa kładzie na deski. Biały, iść przed siebie, jebać przypały. Czerwień, witamy po dłuższej przerwie. Z nami niepodzielnie Gieksa Jastrzębie.
Bastion polskości wśród śląskiego getta, nienawiść do hanysów ze mną od dziecka, ojczyzna ma jedna, tu polska mowa, polskie serca, zielono-czarno-żółte w stu procentach, Jastrzębie Zdrój, ulica Harcerska, tutaj albo kilometrów gdzieś stąd setka. Znajdziesz wariatów, których łączy wspólna kwestia, być zawsze tam, gdzie gra nasza Gieksa, ta jedyna, ta najlepsza, jeden dziewięć sześć dwa. Czy wygrana, czy przegrana, wiara wciąż trwa i pozostanie w sercach. Chuligański styl, honor sprawa najcenniejsza, mądrość w głowie, siła w pięściach. Konsekwentnie jebać tych, co ze sprzętem w rękach szukają szczęścia, bo prawda jest jedna.
Niebieski, ta ekipa kładzie na deski. Biały, iść przed siebie, jebać przypały. Czerwień, witamy po dłuższej przerwie. Z nami niepodzielnie Gieksa Jastrzębie.
Dupy się zdradza, ziomków jak nigdy. Próżno zdrady szukać jak w stogu siana igły. W chuja nie gramy, a w piłeczkę zawsze. Futbol, futbol, zajęcie najciekawsze. Lokata w tabeli, sukcesu miara. Jest elegancko, teraz gra gitara. Ekstraklasy zaplecze, w Jastrzębia wpada szpony. Chłopaku na piździe, wjazd na salony. Abstynenci futbolu jak alkoholik bez alkoholu. Chemik Kędzierzyn odrodzony z popiołu. Bracia chemiczni, jastrzębscy hultaje. Harcerska zaprasza chuligańskie zwyczaje. Szukać mnie możesz na sektorze J. Trybun zawodnicy, hardkorowy sport. Co tu kurwa owijać w bawełnę? Kibicowskie życie, adrenaliny pełne. W stadzie owiec, wolimy być wilkami. Kroić wrogie barwy, zadymiać racami. Koło chuja cała top statystyka. Tylko ten co pełza, nigdy się nie potyka. Nie liczy się też ile masz w łapie. Ważne jest to, że jesteś wariatem. Nie farmazon, to nie żaden kit. Nawijka z ziomkami, potem konkret beat. Picek sto procent, G K S Jastrzębie. Nie na murawie, teraz gra na bębnie. Biel to skóra, czerwień krew. Zawsze polskie, śląskości wbrew. Non stop pod prąd, na lewym pasie. Cały czas do przodu, po tej samej trasie. Kamracki browar, zgodowy mach. Bajera, ciach.
Pozdro chłopaki, Gieksa Jastrzębie, Kędzierzyn Koźle zawsze ugości was przyjemnie.